Witam Państwa bardzo serdecznie na naszej dzisiejszej prezentacji, której tematem będzie standard zapisu informacji o zasobach archiwalnych o nazwie Encoded Archival Description, co tłumaczy się jako kodowany opis archiwalny, czyli w skrócie standard EAD. Prace nad tym standardem rozpoczęły się w roku 1993 w bibliotece na Uniwersytecie Kalifornijskim w Berkeley. Twórcy przy tworzeniu standardu kierowali się takimi kryteriami jak zdolność do prezentowania rozległych opisów archiwalnych, zdolność do zachowania hierarchiczności poziomów opisu, zdolność do prezentacji informacji dziedziczonej przez kolejne poziomy, zdolność do przemieszczania się w strukturze, wsparcie dla szczegółowego indeksowania i wyszukiwania. Model zbudowano na podstawie analizy pomocy archiwalnych. W 1995 roku powstał pierwszy projekt standardu. Pracę nad projektem podjął zespół zwany Drużyną Bentleya, złożony z archiwistów i informatyków. Pierwszy projekt zakładał, że standard ma składać się z dwóch części: informacji o pomocy i informacji o opisywanych materiałach. Przy czym pomoc dzieliła się na hierarchicznie zorganizowane opisy części materiałów oraz dane uzupełniające, które miały ułatwić korzystanie, takie jak bibliografia. Z założenia hierarchiczność powinna zaczynać się od ogólnego opisu, a potem przechodzić na niższe poziomy opisów. Do opisów postanowiono dodać atrybuty, które miały je uszczegółowić bez konieczności dodawania dużej ilości elementów. Na tym etapie prac pojawiła się nazwa EAD.
Hello there.
Standard został zaprezentowany w 1995 roku na zjeździe Amerykańskiego Towarzystwa Archiwistów. Od tego momentu pracę kontynuował nowy zespół, znany jako EAD czy raczej EAD Working Group, który współpracował z Biblioteką Kongresu Stanów Zjednoczonych, która to z czasem stała się oficjalnym podmiotem odpowiedzialnym za ten standard. Do roku 1998 prowadzili szkolenia i warsztaty oraz zbierali sugestie od instytucji testujących standard. W wersji beta z roku 1996 standard używał języka SGML, jednakże podczas modernizacji przestawiono się na język XML. W związku z potrzebą dostosowania EAD do standardu ISAD-G prace trwały do roku 2002. W 2008 roku ukazała się polska wersja EAD, której autorami są Andrzej Klubiński oraz Wojciech Woźniak. W 2015 roku pojawiła się najnowsza wersja, czyli EAD 3 i prace nad tym standardem trwają nadal. Jak działa EAD? Jest to pomoc ewidencyjna, która stabilnie może być przetransferowana do innego oprogramowania. Inwentarz elektroniczny w formie strony internetowej lub pliku. Zawiera tagi składające się z języka XML. Nie jest on usystematyzowany, pozwala na dowolną korekcję ułożenia elementów względnie do potrzeb użytkownika, np. krajowych czy regionalnych preferencji. Należy jednak pamiętać, że nie każdy element do siebie pasuje. Dzięki połączeniu metodyki archiwalnej i podstawowych zasad obróbki dokumentu elektronicznego otrzymano elastyczność w umieszczaniu danych. Jest to zaleta dla archiwistów, ale może powodować problemy w wymianie danych. Nie jest to baza danych. Mimo że w standardzie nie wprowadzono wszystkich możliwości sygnatur, to udaje się go łatwo dostosować. Bardzo dobrze opisuje materiały, ale nie pomaga w ich udostępnianiu. I teraz elementy opisu w tym standardzie. Na górze mamy, prawda, jest tu nazwa znacznika, która ma być krótka i jest zapisana w ostrokątnych nawiasach. Obok znajduje się nazwa elementu, która stanowi rozwinięcie nazwy znacznika, czyli jest to po prostu przełożone na ludzki język
To samo.
Dalsza część stanowi opis, czyli określenie elementu za pomocą specjalistycznych terminów archiwalnych oraz terminów normy ISAD. Określenie wykorzystania elementu ma na celu pokierowanie czytelnika do odpowiednich elementów. Mamy tu streszczenie, następnie taką rubrykę jak może zawierać, czyli informację wskazującą, co może zawierać dany element.
Dalej jest może pojawić się wewnątrz i tu mamy, jakie elementy dosłownie można znaleźć. Dalej są atrybuty, czyli określenie, jakie atrybuty mogą wiązać się z elementem, a także przykłady, czyli pokazanie, jak można stosować i łączyć elementy i atrybuty. System EAD jest szeroko wykorzystywany na Zachodzie. W Polsce nie odnalazł jeszcze tak szerokiego zastosowania. Wiemy natomiast, że system Zosia poprzez oparcie na standardzie ISAD, do którego odnosi się EAD, w jakiś sposób korzysta z dorobku tego standardu opisu danych. Dziękuję za uwagę.
I wiemy, że była to najlepsza prezentacja, jaką Państwo w życiu zobaczyliście. Ale niestety wszystko, co dobre, musi się kiedyś skończyć.
I to paskudny fakt. Tak, to jest paskudny fakt. To jest paskudny fakt. I to paskudny.